Racibórz, jezioro, kościół i klasztor jest położony na wyspie. Jest kościół Norbertanek, gdzie jest pochowana polska królowa Małgorzata Brandenburska i księżniczki z Kijowa. Było kiedyś tu biskupstwo, a klasztor Norbertanek założył Henryk Lew, przodek polskiej królowej. Jej koronacja dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego roku w Gnieźnie przyczyniła się do odnowy Królestwa Polskiego po dwustu szesnastu latach, gdzie w Polsce pierwszy raz objawiła się Matka Boska. Było to dziesiątego kwietnia w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku w Górce Klasztornej. Wedle planów ich potem była rzeź kapłanów, rzeź Polaków jedenastego listopada w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, bo te plany to były dużo wcześniej. A zaczęli od Hamburga, miasta Maryi, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty, gdzie byli Sobiescy bracia. Bo dzisiaj mamy jedenastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego, rocznica modlitwy na Kahlenbergu przed bitwą, słynną bitwą, która zatrzymała inwazję islamistów. A tutaj dziesięć lat temu podpisali układy z islamem i dziesięć lat temu otworzyli nowy kościół dwudziestu religii i zlikwidowali święto Matki Boskiej. Przestępcy z nowego kościoła posoborowego, w którym uczestniczył w tym uczestniczył J P dwa, który urodził się w Wadowicach w dniu, kiedy było poświęcenie kamienia węgielnego pod kościół Serca Chrystusa Króla w Rzymie. Był tam na swoje sześćdziesiąte rocznicę urodzin, a potem piętnastego listopada w osiemdziesiątym roku spotkał się z Helmutem Schmidtem z Hamburga, piątym kanclerzem Niemiec w Bonn. I już ustanawiali, ust-, <laughs> ustalali stan wojenny, no bo pierw trzeba było zrobić solidarność, tak jak w Moskwie w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Matko Boża, Królowo Świata, Królowo Polski. Wiemy, że Jan trzeci Sobieski od jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzeciego roku jego dusza jest w niebie, tak samo jak i dusza jego mamy Teofilii Sobieskiej od dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc siedemset czwartego roku. Dzisiaj mamy rocznicę urodzin arcybiskupa Profitysia, zamęczonego jako nuncjusza apostolskiego w Estonii. Dzisiaj mamy rocznicę Ataku na, w Nowym Jorku, gdzie uratowało się też kilku świadków. Wszystko zaplanowane przez władców świata. pięćset trzydzieści lat będzie dwunastego października w tym roku. Matko Boża, Królowo Świata, patronko Hamburga, dziękujemy Ci, że wysłałaś do nas księdza Michała Woźnickiego, do którego pielgrzymowałam z męczennikami Dachau, z biskupem Neuhäuslerem, więźniem Dachau, który wyświęcił na diakona przestępcę B szesnaście. dwudziestego dziewiątego października w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku we Freising, gdzie biskupem był kardynał Jan Teodor, wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego. Wnukowi Jana trzeciego Sobieskiego był cesarz, święta karmelitanka, jego córka, urodzona na Wawelu, koronowana w łonie matki, była regentką całej Bawarii. Wszystko to zostało usunięte, bo przestępcy, dwudziestu sześćdziesięciu ośmiu przestępców biskupów przybyło do Hamburga czwartego marca w dwa tysiące dziewiątym roku. sześćdziesięciu ośmiu, tak jak sześćdziesięciu ośmiu jezuitów zlikwidowanych dla nowej religii, polskich jezuitów. Było to czwartego marca, trzysta trzydziesta trzecia rocznica urodzin Teresy Kunegundy Sobieskiej na Wawelu. Przekazałam tym biskupom, bo myślałam jeszcze, że to <laughs> biskupi, co znaczy Niedziela Bożego Miłosierdzia, dziewiętnastego kwietnia, święto świętego Ekspedyta, dowódca armii piorunującej złożonej z Ormian. Wszyscy święci, Matko Boża, prosimy Ciebie, tak jak w Gietrzwałdzie się objawiłeś, prosimy Ciebie o świętych katolickich biskupów i o przejęcie znowu naszych kościołów katolickich. Jezu, ufam Tobie.